Super, was zostawić na chwilę samych, łech. Miło cię widzieć, Milton, masz coś ciekawego? No ba, patrz na to. A, a, a moja głowa, co się stało, gdzie ja jestem? Leżeć gnido. Bezim, wstawaj. Wiesz może co się stało? Tak dobrze mi się ich tłukło. Znowu, Milton przesadził, rozjebał wszystko. O, w mordę, chyba trochę przesadziłem z mocą. Ale żem odjebał krater. Chłopaki, wszystko dobrze, nic wam nie jest, starałem się unieszkodliwić tylko tych błękitnych. U nas wszystko dobrze, przeryłeś całą okolicę, ale niech ktoś mi powie, gdzie jest Diego? O nie, to niemożliwe. Dostał z łuku. Nie, Diego, tylko nie ty. Dlaczego? Kurwa mać, dlaczego?
Gornie, jak się czujesz? Dobrze, dzięki, nie mogę jednak dopuścić do siebie takiej myśli, że już go nie ma. Ja tak sobie myślę, że gdybyśmy nie pomogli im w tej durnej bitwie, to on by nadal żył. Gdybyśmy im nie pomagali, ech, to wszystko moja wina. No i co? Cieszy cię to, że się obwiniasz? Zacznij w końcu trzeźwo myśleć, Diega już nie ma, trzeba się z tym pogodzić i żyć dalej, to niczyja wina. Jasne, a teraz ty tak pomyśl, gdyby nas tu nie było, ale jesteśmy, i co? Trzeba się z tym pogodzić, zgadzając się na udzielenie pomocy, zgadzaliśmy się też na to niebezpieczeństwo. Bardzo mi przykro z powodu Diega, naprawdę nie wiem co powiedzieć, oczekujecie pewnie teraz słów typu, gdybyście potrzebowali pomocy to śmiało do mnie. Nie, powiem coś, co powinno was ucieszyć, wiem jak można wskrzesić Diega. Co? Jak to jest możliwe? Otóż magia tej wyspy jest z lekka pojebana. Kiedy wam mówiłem o tym, że tutejsze plemię przywołało do życia pewne stworzenie, ono nie jest magiczne, to jest zwykły duży troll, ja natomiast użyłem złego słowa. Oni go nie obudzili, lecz wskrzesili, widzicie, za czasów panowania jeszcze Rehobara pierwszego, na tą wyspę został sprowadzony pewien kamień, który umożliwiał wskrzeszenie jednego człowieka i jednego innego stworzenia. Jeśli nie został jeszcze użyty na człowieku, to może nam się uda. No to na co czekamy? Masz ten kamień? Kamień mam, ale jest jeszcze taki mały tyci tyci haczyk, taki ojej malutki. Jaki znowu haczyk? Otóż aby wskrzeszenie się powiodło, to potrzeba kogoś złożyć w ofierze, coś za coś, jedno życie za drugie. Ech, no trudno, ja to zrobię, bez zastanowienia. Nie, nie pozwolę ci na to, ja już zdecydowałem, zbyt duże było i tak wasze poświęcenie dla naszego bractwa, ja to zrobię, to będzie niewielka rekompensata, za to co zrobiliście dla nas.